Jestem na dworcu, ale zmieniają cały czas ich peron w ogóle. Masakra, co tu się dzieje. Teraz trochę się wyluzowało, ale przed chwilą nie można było wejść na peron. A w ogóle to cześć, witam was <laughs> w nowym vlogu i zobaczymy, co przyniesie nowy dzień. <laughs> Już dalej nie ma.
A, nagrywamy.
No to tak, dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Cześć, witam was w kolejnym vlogu.
Siema.
I, a i widać tylko mnie, to wam oszczędzę. Ym...
Dobrze, bo mojej buzi oszczędzę.
To co chciałeś powiedzieć o primatorku, że ci smakował?
No, że jest bardzo godny i możemy z panem, czy tam z panią z Cyby rejestracji samochodu możemy się umówić, jak już przestanie jechać ten ktoś samochodem.
Bo to nasze regiony.
Tak, spotkaliśmy tutaj właśnie z, z rodaków, rodaków nie, autochtonów ich, autochto, z ich, z ich, tamtochtonów, z ich, z ich tego, z ich, e, niedługo będzie miasto, ale nie mówimy jakie, miasto, miasto stołeczne, nie?
Tamtochtonów. <laughs> Tamtochtonów.
<laughs> Że ustaliliśmy.
Mogę już się wyżygać, czy dopiero za chwilę?
<laughs> Bo im się zmienia, bo im się zmienia status wsi na miasto. Super, nie? Dobrze. Dzień pobytu, który mamy?
I takie kurwa sztuczne ser- serpentyny, takie teraz powinny...
No. Takie smutne, sztuczne serce.
Tak, albo kurwa czarne flagi, kurwa.
W środę przyjechaliśmy, to jest trzeci dzień.
Trzeci dzień. W sumie drugi, no bo jakby czwartek, piątek, nie?
No, no.
No.
Dopiero, a już tyle się wydarzyło, zobaczcie.
No już tyle primatorów wybitych.
Wczoraj byliśmy między innymi...
To się wytnie.
<laughs> Tak. Wczoraj byliśmy między innymi w Marinie na koncercie, którego
Którego nie było?
Którego nie było.
nie... Ale dowiedzieliśmy się o tym dopiero jak przyszliśmy.
Na miejscu.
<laughs> Dzisiaj natomiast mamy, jakby właśnie oni już byli w zajezdni.
Zajebista, polecam.
Tak, ja też zawsze mówię, że to jest zajebiste i że polecam.
Super miejsce.
E, tak. Teraz wiozę ich trochę przez miasto, chociaż już jest korek, ale chciałam, żeby nową drogę zobaczyli i nowy wiadukt. Jesteśmy na Strzegomskiej, a później mamy zwiedzenie Hydropolis. I tak?
Tak.
Pałucz-, Pałuczanie? Teraz wrócimy znowu do...
Pałuczanie.
<laughs> Tak?
No.
Pałuczanie?
Pałuczanini.
Pałuczanini z, z, spędzają czas we Wrocławiu po zaledwie dziesięciu latach. Czy coś się zmieniło? Oprócz tego, że jest wszystko rozkopane, z...
Za dużo samochodów przybyło.
przybyło, nie? Jest korek.
No, też mi się wydaje.
No wszędzie. Studenci. A popatrzcie, a są wakacje, to sobie wyobraźcie, co by było, gdyby ten.
To był październik na przykład.
Ale jeszcze nie jedziemy właśnie w tym sezonie szczytowym.
Piździernik, przepraszam.
To samo jak wczoraj jechaliśmy tą e, tramwajem, jakie pusto, nie? Ja mówię, ludzie nie wracają z pracy jeszcze i szkoły nie ma, nie?
Tak. A w ogóle jestem ciekawa, czy nas słychać, bo jest okno otwarte.
No.
Co prawda jedziemy po asfalcie, więc akurat się udało, nie?
Nie po kostce.
Nie po kostce. Ja cokolwiek y, nagrałam, nie wiem. Może jakieś przebitki to wam, y, to wam wrzucę tutaj z wczorajszego koncertu, którego nie było. I byliśmy też na wyspie. A tu jest stacja Mikołajów, o którą wczoraj pytałaś.
Aha, tu.
No, tutaj.
Mhm.
No, bo my przejeżdżaliśmy, tylko z góry jechaliśmy, nie?
I na przykład lektor czasem robił tak, że mm, dojeżdżał pociągiem tu, tu brał rower miejski, żeby nie bulić za pociąg, jak mieliśmy za darmo, jakoś tak były, że przejazdy były za darmo, przejedziemy tędy.
Aha.
A moja była praca była tu i po prawej, tylko tutaj wy,
Aha.
Aha.
wybudowali klocek, nie? Teraz. Yy, I wiesz, co on robił? Mieliśmy jakoś za darmo przejazdy w ramach karty miesięcznej, no nie?
No.
Było tak we Wrocławiu, że pociągami po stacjach z napisem Wrocław można było jeździć.
Aha.
Więc on, żeby nie płacić dodatkowo za bilet, to robił tak, że jechał z domu tutaj yy, za darmo, a tutaj brał rower miejski stąd i dojeżdżał, nie?
Uwaga, bo baba na pasach.
Do, tak, tak. I dojeżdżał do tego, i dojeżdżał do <laughs> Baba na
Baba na pasach.
Stara kolorowa...
O kurwa.
To się, to się, to się wytnie.
To się wytnie.
Tylko ja tak sobie patrzę, wiecie co? My pojedziemy może...
Ty zobacz, Marty samochód. Ten, co ona tu robi?
Ten, ten, ten,
Jakiej Marty?
Podobny?
no te, te srebrne takie gówno, ten, ten.
Albo podobny, moja bratowa taki ma.
Co ty mówisz?
No tylko ona ma cytrynę C trzy, a to jest jakaś
Może przyjechała.
A.
wąchaj kija.
Śledzi mnie.
No, dobrze. No to co?
Jakaś kijanka to jest, kuźwa.
Dzięki. No to co? To widzimy się później chyba już z Hydropolis, nie? Bo tu już kosteczka, to już, to już w ogóle będzie dramat.
No. To trzeba skończyć.
A ktoś mi ostatnio napisał, yy, kup sobie kamerę. To ja myślałam, tutaj hajs, to se kupię.
Eee, dokładnie.
Yy, maruderzy.
Eee, daj hajs, to co kupię.
Szkoda, że nie można ten.
Malkontenci.
E, szkoda, że nie można, wiecie co? E, dźwięków nagrywać w komentarzach, nie?
O.
Eee, to daj pieniądze.
Daj hajs, napisałam daj hajs, daj hajs. Dobra, słuchajcie.
Daj hajs, nie pierdol.
Tu coś jedzie? Nie. Okej, super. No to co? No to baja bongo.
I do zobaczenia.
Alleluja i do przodu.
E, czekajcie, tu będzie teraz... Albo nie, bo tutaj będziemy...
Tu będzie jazz?
A może byśmy sobie zobaczyli, jak to pobudowali, a może dobra, to tak zrobimy.
Ty, a do tego można wejść?
Albo nie. Nie, wiesz co? Tu była knajpa.
To jest?
To jest...
A teraz jest...
A ogólnie to jest bunkier chyba, nie?
T- tak, ale tutaj jest muzeum. Dobra, rozłączamy się, buźka.
Jesteś?
Chcesz być na vlogu?
Nie. Moja łapa może być.
To dawaj bilety. Tu, nie, tutaj przy, przy ryju. Hydropolis. Ty chcesz być na vlogu? Już za późno. <laughs>
No to się wytnie.
Już tego się nie wytnie. Tego się nie da wymazać. To jest jak na twojej koszulce. Hydropolis. Co, Buchu, widziałeś dzisiaj już? Wieżę? Gdzie jest wieża? Tu.
Eee, primatora. <laughs> dziesięć i pół.
dziesięć i pół. Także to już, to już.
To już.
O.
A jeszcze jeden się chłodzi. A co widziałem?
Chło- no i chłodzić się, właśnie.
Potężną kwadratową wieżę ciśnień, która nie wygląda jak grzyb poatomowy.
Tak. Tam. I śmiałeś się, że w, u was w mieście stołecznym od pierwszego stycznia <laughs>
Gdzieś. No, żnina. Znaczy w naszym mieście stołecznym, kuźwa, to są tylko beczki z wodą.
to nie robią wrażenia, tak wieżę ciśnień. Chyba z, z przewodnikiem chyba, bo to jest ostatnie z przewodnikiem.
No to chyba trzeba się wie?
A w ogóle czekajcie, zobacz jakie są ceny, bo tutaj jest ta woda kafe, a mówiłam już, że jesteśmy w Hydropolis, nie pamiętam. Zobaczymy, jakie są ceny.
I psikus, znaczy się to jest sztuczne, a to jest naprawdę.
To jak?
Czyli, że jakby e, upał zelżał. Stąd nagram. Cześć! Witamy Was w kolejnym dniu tego samego vloga. Dziś idziemy do zoo. Temperatura jest znośna, upał znów zelżał. Jest jakieś sto stopni w cieniu.
Miliard cieniu.
<laughs> Jesteśmy na kładce na... O tutaj, za mną jest most Zwierzyniecki, a w tę mańkę Biskupin. Idziemy do kasy. Fajnie, że mamy darmowe wejście na nasz Wrocław, więc picobello. A goście płacą. <laughs> Ale wczoraj na przykład mieli darmowy wjazd na swojej legitymacji muzealnika, więc też subcio.
Ej, obczajcie, to akurat pióro zgubił. Tak, super. Już było wyzwanie od lektora, czyli miałabym po belce pobiec. <laughs> A to jest Afrykarium już.
Ja już się krzywię, bo kurwa połączenie galaretki.
Robię, dobra. Yy, chipsy, galaretka z chrzanem. W składzie nie ma ani ryb, ani galaretki.
A nie strzelę.
Yy, ani chrzanu, nie, chrzan jest.
Chrzanu pewnie podobnie też.
Test na żywo, dajesz.
<clears throat>
Dupy nie urywa.
Ale idzie to zjeść. Szału nie ma.
Mam pod stadion żużlowy, jak widać trwa trening i nic pewnie nie słyszycie. O, łój na, łój na obiektywie, tak jak zawsze. E, także pozdrawiamy Was z pod stadionu żużlowego. Moi goście e, oczarowani. Super, nie?
No zajebiście.
Poszlibyśmy na mecz, ale go nie ma. Jest karetka, więc no, to tyle.
Słychać tylko odgłosy.
E, dokładnie.
Najważniejsze.
I to bzyczenie po prostu za bandą.
Zapach spalin to wystarczy.
Witamy Was w dniu kolejnym tego samego vloga, bo nic nie nagrywamy, także żużel.
Dymy. Nic nie widać.
Jadymy.
Patrzcie, jak słońce żegna was. A rano pa padał deszcz.
No. No.
Tak?
Tak.
Tak.
Byłam z muszy. Pół do szóstej było gdzieś około i ten. Padał deszcz. Czekajcie, pomachamy.
Pingwin pewno na balkonie siedzi.
Tak, pomachamy lektorowi. Tak, macha nam. Pa!
Pa! Lektor, pa!
Pa! <laughs> O, widać coś. E, więc o, oczywiście nagrywamy vloga, pa! Więc oczywiście nie, nie udało nam się zbytnio nagrać, gdyż czasu nie było, no to wiemy, nie? Wszyscy. Ale dziś jest ostatni dzień e, wakacji waszych, Pałuczanin, bo jeszcze wakacje się nie skończyły.
Pałkanie.
O Boże, mam okular, mam taki zaparowany. No więc jedziemy na dworzec, a chyba nagrywaliśmy, jak jechaliśmy z dworca, czy nie?
Coś było
Może nie
Może
nagrywane, no.
pamiętam.
coś było nagrywane. Nie, ja chyba nagrałam, jak po was jechałam. Czekajcie, bo zaraz przetrzemy dupą oczywiście, raczej podwoziem. Trzeba powoli, tu dziu- wrocławskie dziury. Poznaliście już wrocławskie, słynne wrocławskie dziury. I wiecie co jeszcze poznali? Yy, we Wrocławiu jebło, we wrocławskim M P K. Ale to nagrywaliśmy już. Kurde, jakiś zasyfiony ten ten jest, trudno. Dobrze, jak wam się podobała wycieczka?
Całe wakacje były zarąbiste.
Zajebista.
Oczywiście siniaki muszą być.
Na brzuszku.
<laughs> Siniaki od rowerów, czyli, czyli ten.
Tak.
Podczas hamowania uderzanie y, kierownicą, y, brzuchem o kierownicę, kierownicą o brzuch, kurwa.
Za dużym brzuchem.
Za dużym brzuchem. Teraz będzie, że was zmuszam, żebyście miłe rzeczy mówili.
Nie.
<laughs> O pobycie o mnie. Zaraz ja już widzę komentarze. Dobrze, może będzie...
Nie. Po prostu pobyt był cudowny i wspaniały.
Super.
No, mam nadzieję...
Aż żal wyjeżdżać.
Aż się nie chce wyjeżdżać.
Mam nadzieję, że coś słychać. Czekaj, zamkniemy ci tutaj, bo to jest... No. I minęło, słuchajcie, ponad tydzień. A oni tak na początku mówią, a może tam pięć dni, potem sześć dni, potem siedem, potem osiem i w końcu ja nie wiem, ile byście byli.
<laughs> I wyszło dziewięć.
Dziewięć?
Poczekaj, środę w południu, po południu. Czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa. Dziewięć dni na dziesiąty wyjeżdżamy.
No.
No.
Elegancko. A też pojeździliśmy wreszcie rowerami tutaj, nie tylko u was można jeździć rowerem.
No.
Bo tam wiecie, są...
Okazało się, że dupy daliśmy, niepotrzebnie wykorzystaliśmy miejskie rowery, ale okej.
Tak, bo się okazało, że się inaczej przemierza kilometry w mieście, a inaczej na wsi. I wypożyczyliśmy rowery miejskie i trzeba było uiszczać opłaty <laughs> bezsensownie.
I wracało się bez powietrza?
O.
W ogóle y, rowery miejskie pozostawiające troszeczkę...
Czekajcie, bo nam się... Wyłącz, dobra.
Rowery miejskie pozostawiające troszeczkę do życzenia, bo nie jest to komfortowa jazda.
Tak jest.
No dokładnie.
Lepiej na starym, pożyczonym, porządnym rowerze się jedzie.
Dokładnie, więc wzięliśmy moje składaki i ten, i pocisnęliśmy. I musimy kończyć niestety, bo kończy się pamięć, a ja przecież nie miałam czasu, żeby <laughs> zgrać pliki.
Naładować.
Standardowo.
Czy nam się, czym nam się to wyłączyło? Dobra, słuchajcie. No to co, trzy minutki minęły. Dziękuję wam bardzo. Smuteczek. Ale jeszcze było popracowane w międzyczasie, obiady zrobiliśmy.
Tak.
Także ten, było Hydropolis, było Muzeum Narodowe. Coś tam ponagrywałam, ja wszystko powrzucam.
Panorama.
Panorama, browary odwiedziliśmy, więc ekstra.
Panorama.
Wygaszam się. Dobra, słuchajcie, muszę kończyć, bo po pierwsze jest zamieć na drodze, a po drugie, e, no, jestem przygotowana jak zwykle. YouTuber roku. Jakby nagrywali, ja będę ten... A, i co? I stwierdziłam, że będę kandydować na burmistrza. <laughs>
Żółtawy.
Stołecznego miasta.
Ale to wytniemy, nazwę wytniemy, bo, no, bo wiadomo. E, I muszę się właśnie dowiedzieć wszystkiego, bo oni mają wybory niedługo i ten.
Ci się ekran, tak?
Tak, wygaszam się pewnie...
Aha.
Właśnie.